Nic. Złodziej. Co to? Stary wykaz. Mnóstwo skarbów. O, niezłe ciuszki. Jakiś mundur. Byłeś strażnikiem, co? Dobra robota.
Co tu się do diabła stało?
I pusto.
Pełno tu pustych półek.
Pusto. Coś znalazłem. Aż dziwne, że jest w tak dobrym stanie. No hej. Ha, kolejny. Czy to było na tych półkach?
Momencik. Nathan, tutaj!
Co masz?
Monety z Libertalii.
To symbol Avery'ego.
Mhm.
Przetapiał złoto i bił własną monetę.
Sądząc po tym i tych listach załadunkowych, skarb był tutaj.
Tak. A to rodzi pytanie, gdzie jest teraz?
Dobra, no to wiemy, że walczyli na zewnątrz.
Ta, a potem w środku.
Koloniści go rąbnęli?
Nie. Próbowali odzyskać swoją własność. Zobacz. To Avery. Tew. Ojcowie Libertalii. Oznaczeni słowem złodziej. Nie morderca, nie tyran.
Złodziej. Kiedy koloniści się tutaj wdarli, skarbu już nie było.
Tak, bo ci dwaj go zacharapcili dla siebie. Piracka natura, tak?
Piracka natura. Ha. Wiem, gdzie go wzięli.
Co? Gdzie? To mapa.
Ta, a tam? To nasz skarbiec.
To mapa Libertalii.
No, przejdź na drugą stronę wyspy i patrz. O tam.
New Devon. Czy Avery był z Devon w Anglii?
Ano był. Te domy są naprawdę olbrzymie.
I każdy z nich ma swój symbol.
Bo oni tam mieszkali.
Proponuję wejść na tamtą wieżę i się rozejrzeć.
New Devon nadchodzimy.
No, to jak tam wejdziemy?
Mam pomysł. Pomożesz?
Okej.
Dobra, gotowy? Krok pierwszy wykonany. Krok drugi.
Podnieść żyrandol. Dobra myśl.
Co się tak dziwisz?
No po prostu podziękuj.
No, dobra, zrobiło się szykownie.
Wejdźmy tam.
O, brawo, Tarzanie.
A, wybacz, kondent.
Baldridge.
Co?
Depczesz po Baldridge'u.
A, faktycznie. Dobra. No to na górę.
Aż dziw, że te schody się nie rozpadły.
Ej, ej, ej. Nie kracz. A nie mówiłem?
Nathan, widzisz tę wieżę?
Widzę!
Ej, Sam!
No?
Już nic. Po prostu upewniam się, że jeszcze żyję.
Już prawie na miejscu.
Cieszy się jak dzieciak. Podsadzić cię?
Byłbym wdzięczny.
Chodź, gotów?
Jak nigdy.
Okej. Dobra.
Mam coś. Odsuń się. No to leci!
Wow. Niezłe widoki, co?
No i jest. Po drugiej stronie rzeki.
To co, idziemy? Złupić bogaczy? Ej, da się tam zejść?
Tak jakby. Chodź. Jak myślisz, kiedy dotrzemy do New Devon?
Ach, za kilka godzin. To zależy od tego, ile będzie przeszkód po drodze. Nathan! RPG! Ja, psiakry! Jezu! Uważaj! Rusz się! Goście naprawdę lubią eksplozję, co? Nathan! Tu na dole! Idę! Gdzie jesteś? Tu na dole, chodź!
Nathan! Nathan!
Gdzie jesteś? Tu na dole, chodź! Uwaga!
Jezu, było blisko.
Coś mi mówi, że mają nas dosyć.
Serio? Skąd ten wniosek?
Tędy, szybko!
Nie czekaj, biegnij!
Nathan! Nathan! Wstawaj, bracie, spadamy! Musimy wiać! Już!
Niech ich! Sam!
Chodź tutaj!
Ej!
Wejdź po linię!
Tam są!
O, rany! Nie, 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 nie!
Niech ich! Sam!
Chodź tutaj! Wejdź po linię! O Boże! Nathan!
Niech ich! Sam!
Chodź tutaj! Wejdź po linię! O, świetnie! Chodź, no chodź! Nie, no jest!
Biegiem!
Szybko! Nie zatrzymuj się! Nie zatrzymuj się!
Niech ich! Sam!
Chodź tutaj! Wejdź po linię!
O, świetnie!
Chodź, no chodź! Nie, no jest!
Biegiem!
Szybko! Nie zatrzymuj się! Nie zatrzymuj się!
Dzięki. Błęd! O, to jakiś obłęd! Chodu!
Pomóż mi otworzyć te cholerne drzwi! Nie zatrzymuj się! Biegnij! Okej. Granat!
O, Będę miał zakwasy. Skop mu tyłek, Sam. Ej, Sam, skop mu tyłek! Okej, jeszcze raz. Okej, czekaj, czekaj. Cześć, Nadine. Miło cię widzieć. A, dobra, mam go, mam go!
Co ty tam bredzisz?
Moje bezpieczne słowo.
Widzę, że cię to bawi.
Ach, tak już czasem mam.
Ta. Ty i twój brat okazaliście się skuteczniejszymi poszukiwaczami skarbów. Niestety gramy w innych drużynach.
Cześć. Nic straconego.
Zaufać Drake'om? Drugi raz już się nie nabiorę.
Ej, ej, przegadajmy. Dobra, to było gorsze niż myślałem. To ja chyba już sobie pójdę.
I ty myślisz, że tak po prostu pozwolę ci odejść?
Byłoby to mądre posunięcie.
O, daj spokój, Nadine, serio? Wiem, że jesteś twarda i w ogóle, ale nas jest dwóch.
Myślicie, że moi ludzie tu nie idą? Muszę im kupić trochę czasu. Chyba że sama was załatwię.
Aż w mordę.
Mam dosyć tej wyspy! Dosyć twojego brata! I mam dosyć ciebie!
O, co to nie?
Odwróć się!
Możemy o tym pogadać.
Nie sądzę.
Ej, spokojnie!
Wytrzymaj sam. Już idę. Zaraz tam będę sam. Nadine!
Jesteś szybka, ale nie aż tak.
Zapomnij o niej. Musimy natychmiast zwiewać za nią i... Ej, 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 ej! Uspokójmy się. Uspokójmy się, dobrze?
A to ciekawe. Nate? Samuelu?
Odłóżcie swoją broń! Wszyscy!
Nie.
Rafe, przecież on to zrobi.
Nie, nie przejmuj się nim, Nadine. Oni nie mordują z zimną krwią. To nie ich styl.
Taki jesteś pewien, Rafe?
No śmiało. Strzelaj.
Sam.
Zrób to, a zginiecie obaj.
No to trudno. Ani kroku dalej!
Nawet takiego?
Sam, oddaj tę broń!
Ostrzegam cię.
Zrób to!
Spokojnie!
Trzymać ogień, nie strzelać, mówię! Odłóż go.
Spokojnie. Okej? Spokojnie.
Nie martw się, Nadine. To nie w ich stylu.
Nie sądziłem, <laughs> że się odważy. Samuelu, jak tam? Wiedziałeś, że tak się to skończy, co?
Ej! Musiałeś? Masz nas w garści, spokojnie. Jesteś biznesmenem, może dobijemy targu.
A, targu. No, zaciekawiłeś mnie. No śmiało, słucham.
Chwileczkę. Czekaj. Chcesz znaleźć skarb Avery'ego? Pomożemy ci.
A ja w zamian was nie zabiję.
Tak. No i odpalisz nam działkę.
<laughs> Ten gość ma naprawdę tupę.
Tylko tyle, żeby mógł się wykupić, okej?
Wykupić?
Nathan.
Tak. Gnił za nas w więzieniu. Uwolnił go niejaki Hector Alcazar. Ma u niego dług.
Wow. O czym ty do cholery gadasz, Nate? Alcazar został zastrzelony. W Argentynie jakieś pół roku temu. <laughs> To ja wyciągnąłem sama.
Co?
O, wow. Co ci powiedział? Sam. Co ty wymyśliłeś za bajeczkę? O Alcazarze? Serio? Smutne. Okłamałeś swojego braciszka?
Marnujemy tylko czas.
Momencik. Sęk w tym, Nate, że ja nie przestałem szukać tego skarbu. Tylko cały czas gubiłem trop. <laughs> A potem słyszę, że nasz drogi Samuel Drake, znawca Avery'ego, żyje. I ma się dobrze. Nie było żadnej ucieczki. Przekupiłem naczelnika, a on wyszedł przez główną bramę. Przez ostatnie 2 lata szukał drugiego krzyża Dyzmy. I wiesz co? Robił to dla mnie.
Nie, to jakaś bzdura.
Czyżby? O! Sam zaprzeczysz?
Nate.
O, sam. Jezu, nie, nie.
Posłuchaj, skarb Avery'ego jest nasz. Zawsze był nasz.
Porzuciłem dla ciebie wszystko.
<laughs> Ej, słuchaj, słuchaj. Nate, jeśli cię to pocieszy, mnie również nabrał. Najpierw mi nawiał i wciągnął ciebie oraz tego staruszka w to wszystko, co nie ukrywam sam, bardzo źle mi robi. Ale to jest już przeszłość.
Nie zasługujesz na to.
A ty? Z tego, co pamiętam, jesteśmy złodziejami, węszącymi gdzie nie trzeba.
Rafe,
Co?
skończysz to wreszcie, czy ja muszę?
Słyszeliście panią?
Ej, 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 coś pominiesz i możesz się pożegnać ze skarbem. Sam powiedziałeś, że gubiłeś tropy? Zrozum to, Rafe, potrzebujesz nas.
Masz rację. Połowiczną. Wystarczy mi sam.
Zaraz zaczekaj, popełniasz błąd.
Rafe, nie, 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 nie rób tego!
Nathan!
O Boże! Nate! Hej! Nate!
No, oto i on.
A w ogóle kto tu mieszka?
Nie mam pojęcia, ale to na pewno ten adres. Obserwuję to miejsce od dobrych paru dni. Dom jest pusty. No i jesteśmy.
Wow. Ten dom jest wielgachny. Od czego